Witajcie! W dzisiejszym odcinku przedstawię wam kolekcję samochodów osoby, którą sami wybraliście w jednym z głosowaniu na karcie mojej społeczności. Będą to samochody Lil Pumpa, czyli inaczej Gazzy Garcia. Zapraszam do oglądania, tylko kliknijcie jeszcze subskrypcję na moim kanale, jeżeli chcecie mieć dostęp i możliwość głosowania w tejże karcie społeczności, no i oczywiście jeżeli doceniacie moją pracę. Lil Pump na moim kanale już gościł, zrobiłem o nim pięćdziesiąt faktów, a także wystąpił w serii z topowymi samochodami raperów. Jeżeli nie oglądaliście faktów o nim, to zachęcam do obejrzenia. Nie będę się w tym odcinku zbytnio o nim rozgadywał. W faktach znajdziecie wszystkie informacje, a teraz spójrzcie, jakimi samochodami porusza się znany raper. To wszystko w tym odcinku. Jeżeli odcinek podobał Ci się, kliknij subskrypcję na moim kanale, napisz w komentarzu, kogo chciałbyś zobaczyć w kolejnym odcinku, zostaw również lajka pod tym filmem, a ja tymczasem się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć!